Dzień dobry późnym popołudniem sobotnim, moi drodzy, przy herbatce w moim ulubionym zielonym kubku, waszym zresztą też, niektórych przynajmniej, jest to ulubiony kubek. E, taka pogadanka herbatkowo-sobotnia, jak zawsze, e, się ściemnia. Powiem wam, te naprawdę, te przesunięcie czasowe mnie wkurza. Robi się za wcześnie ciemno. Ja wiem, że rano jest wcześniej trochę jasno, ale po cholerę to nie wiem. Podobno to jest oszczędzanie energii, żeby rano było wcześniej jasno, wtedy zakłady produkcyjne nie zużywają tyle prądu na oświetlenie. Gówno prawda, w naszym zakładzie produkcyjnym światło się świeci nawet w lato. I to na całej hali, wszędzie jest jasno. Z oświetlenia oczywiście sztucznego. Więc tu żadnych zmian nie ma moim zdaniem. Nie wiem, bez sensu jest to tak, tak jest to tak bez sensu, że po prostu aż mnie denerwuje, bo, no, bo robi się wcześniej ciemno, no. Przynajmniej u nas. Jest godzina prawie szesnasta i już się ściemnia. Nie, nie, nie podoba mi się to. No, e, widzę, że YouTube'owy psychiatryk z, z, ze Stanowo na Kozetce, że tak powiem, wybił się na czołówkę w ostatnich tygodniach, jeśli chodzi o ilość oglądalności, bo oglądalność jest bardzo wysoka, tysiąc czterysta obejrzeń. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie tysiąc czterysta osób zobaczyło ten film od początku do końca, ale i tak jest to dużo w porównaniu na przykład do, do niektórych innych moich filmów, które mają nieco mniej. E, nieco, nieco taki eufemizm. E, e, się, się przelecę szybko przez statystyki. E, co my tu mamy? No. No. No tak jak mówię. Muszę obliczyć jakiś algorytm, co wam się tak podoba, że niektóre filmy mają obejrzeń. Kurczę, ten o Niemcach ma siedem tysięcy. Niemcy się skończyły. Ten film z dziewiątego października.
Mechanics get in gear.
Co wam się tak w tym spodobało, to ja nie wiem.
Pension is the law.
Tagowanie zazwyczaj ma prawie takie same.
U K T.
Prawie. Muszę znaleźć, muszę znaleźć tą zagadkę matematyczną. Skąd się to wzięło? Um, jakieś komentarze? Znaczy, to nie jest postkomentum, tylko taka pogadanka herbaciana. Um, no. Um, no. Mama dzisiaj, że tak powiem, rano wygłosiła, wygłosiła oświadczenie. Prawie jak, prawie jak premier Theresa May. Przed wyjściem na spotkanie do domu emeryty i rencista, rencisty i emeryta, czyli do, nie do domu starców, tylko jest taki, no jest taki klub emerytów polskich w, w Birmingham. Ona tam jeździ co sobotę na jakieś tam rozrywki w stylu gramy w karty albo gramy na pianinie i śpiewamy coś tam, takie, takie fajne rzeczy. Nie, fajne rzeczy robią, bo robią też y, pogadanki polityczne, zapraszam jakichś tam gości, albo są y, odczyty wierszy na przykład, bo tam jest jakaś pani poetka, która pisze, więc robi sobie takie jakby wieczorki autorskie. Nie, fajne to dla, dla ludzi powiedzmy w wieku, w jesieni życia jest to bardzo fajne. Przynajmniej ci starsi wszyscy ludzie, którzy się tu też czują trochę samotni w Wielkiej Brytanii, niezależnie od tego, czy mieszkają tu lat trzydzieści, czterdzieści jako stara Polonia, czy ta nowa Polonia, która mieszka tu powiedzmy dziesięć lat, czy dwanaście, czy osiem. To jest to fajne dla nich. Ale mama wygłosiła dzisiaj oświadczenie rano.
E, weszła była, e, e, że tak powiem, do, e, do pokoju, gdzie jedliśmy śniadanie i oświadczyła: chłopcy, jeżeli faktycznie planujecie za jakiś czas zamieszkać ze sobą, to musicie sobie coś znaleźć, bo ja was tu nie chcę. <laughs> To dobrze, fajnie, dzięki, że jesteś szczera. Nie, nie, no nie chcę was, powiedziała, bo jak to powiedziała, że robimy disorder. Że w domu jest po prostu regularny disorder, wszędzie. W obu łazienkach jest disorder, w kuchni jest disorder, w salonie jest disorder, wszędzie jest disorder. Mówi, w twojej sypialni może być taki, taki bałagan, jak tylko chcesz, ale reszta domu ma być taka, jak ja lubię. Czyli uporządkowana i nie jest. No faktycznie robimy disorder, zwłaszcza jak razem gotujemy. <laughs> Bo ja robię straszny disorder, czyli nieporządek. Bałagan. Ja robię straszny bałagan, jak gotuję. No bo ja używam iluś tam naczyń i tak dalej, to wszystko leży porozpierdzielane i tak dalej, tu mi chlapnie, tu mi kapnie i tak dalej. No a teraz sobie wyobraźcie dwóch takich. To jest dopiero ekipa pod wezwaniem. Straszą od tygodnia, że będzie śnieżyca w Wielkiej Brytanii wielka. I ta śnieżyca tak idzie, idzie i dojść nie może. Met Office informował o tym już w zeszły poniedziałek, że już w środę, już za chwileczkę, już za momencik zima z yy, Pankracym będzie się kręcić, a tu nic. Fakt, zrobiło się zimniej, to znaczy jest w okolicach pięciu stopni i w nocy jest chyba poniżej zera nawet już momentami, czy w okolicach zera, ale śniegu nie ma, nawet deszczu nie ma. Słońce świeci. Miejmy nadzieję, że nie przyjdzie. Powiem wam nie, nie, nie. Mówię nie śniegowi, śniegu, śniegowi. Mówię nie śniegowi w Wielkiej Brytanii. Ja nie wiem, jak ten kraj przetrzymał to wszystko, ale jak funkcjonuje, ale po prostu podejście Anglików do, do, do zimy, do śniegu jest katastrofalne. Spadnie pół centymetra śniegu i jest paraliż na drogach. Wypadek za wypadkiem. Ludzie się zachowują, jakby w ogóle nie potrafili się poruszać w takich warunkach. No, najwidoczniej nie potrafią. Pamiętam słynną zimę w dwa tysiące trzynastym roku, gdzie nagle, dosłownie nagle w ciągu paru godzin spadło pół metra śniegu w całym, w całym Birmingham. Chaos był taki, ja wracałem z pracy, wypuszczono nas wtedy wcześniej, ja pracowałem na takich przedmieściach Birmingham w Cannock, to jest na północ. Normalnie pociągiem droga stamtąd zajmowała mi około czterdzieści minut do domu. E, a wtedy, pamiętam, zwolniono nas przed lunchem, szef powiedział, że wszyscy mają jechać do domu, bo za chwilę się nie wydostaniemy stamtąd po prostu. No i chciałem iść na stację kolejową i mój menadżer mówi: Mike, ja cię podwiozę do Birmingham, bo on też mieszka w Birmingham, wyrzucę cię gdzieś w centrum, tam sobie już autobusem dojedziesz do domu, bo, bo, bo pociągi za chwilę przestaną jeździć. Faktycznie tak było, pociągi już nie jeździły. E, wyobrażacie sobie, że my, ja byłem, wyszliśmy z biura po godzinie pierwszej, pierwsza trzydzieści może była. E, ja w domu byłem przed dziewiątą wieczorem. No. To był koszmar. To był koszmar. A jeszcze ja byłem w takich, w, w butach niezimowych, takich butach, wiecie, na... Mm, takich biurowych, w sensie eleganckich. No. Klasycznych, czarnych obuwiach, na których się ślizgałem po prostu jak jelonek Bambi w strumyku. Na tym, natychmiast to się wszystko oblodziło. No w ogóle był dramat, był dramat. Na samej autostradzie staliśmy cztery godziny prawie. Wszystko stało.
No, dlatego mówię nie, kategoryczne nie śniegowi w Wielkiej Brytanii. Niech będzie minus nawet, ale niech nie będzie śniegu. Potem przez tydzień w domu siedzieliśmy, wszyscy. Się nie dało nigdzie jechać, autobusy nie kursowały, pociągi nie jeździły, ludzie ledwo co samochodami się przedostawali. Ulice były, wyobrażacie sobie, trzymilionowe miasto, a ulice były w ogóle nieodśnieżone przez kilka dni, w ogóle. Gdzie nawet w Polsce, no nawet w Polsce, w innych krajach zaczyna padać śnieg dosłownie w ciągu, w przeciągu godziny wyjeżdżają pługi na drogi. Przynajmniej główne drogi są, ale te boczne też są odśnieżane z czasem. Tu nie, coś tam. Tak zwane wywalone mają e, włodarze miasta. No, e, także muszę znaleźć ten algorytm, co wam się tak podoba, że jedne filmy mają tak dużo oglądalności, a inne nie. Wiecie, ja się tym specjalnie nie interesuję. Ja wiem, że tam youtuberzy tacy ten, to oni się tam, prawda, moderują sobie, żeby mieć większą oglądalność i tak dalej. Ja się tam specjalnie nigdy nie interesowałem, żeby tam coś podwyższać, bo, bo mi jest dobrze tak, jak jest. Na tym pułapie, na którym jestem teraz, jest fajnie, bo już jest dużo na tyle, że jest, powiedzmy, spektrum widzów duże, czyli też i opi- przekrój opinii jest większy i tak dalej, i tak dalej, ale jest jeszcze na tyle mało, że do wszystkich się można odnieść, ze wszystkimi można się wdać w polemikę na przykład, ewentualnie poczytać na postkomentum, przede wszystkim przejść przez te komentarze, bo nie ma ich aż tak dużo, żeby siedzieć powiedzmy godzinami nad pod jednym filmem, wszystkie komentarze czytać. No. Także ta, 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 ten poziom, który teraz mam, jest bardzo optymalny, bardzo mi się podoba i oby tak zostało. I oby tak zostało. Nie chcę, nie chcę, żeby to mi tam rąbnęło gdzieś w kierunku bardzo wysokich liczb oglądalności i subów, bo, no bo potem, to, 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 widzicie, ten kanał potem naprawdę zmieniłby charakter. Ja przypuszczam, że chyba ci wielcy youtuberzy, tacy na przykład jak, nie wiem, Ator, czy na przykład wspomniany mój ulubiony Mohehe też, czy inni, którzy zaczynali, to mieli fajnie, mieli pewnie kontakt z widzami, mieli coś tam, a potem jak im rąbło do góry w subach i w oglądalności, to pewnie się już nawet nie odnoszą do, do tego, co się dzieje w komentarzach i tak dalej. Nieszczególnie ich to pewnie interesuje poza statystykami wyświetleń. No. Tak myślę. Jeśli się mylę, to bardzo proszę, wspomnieni youtuberzy, poprawcie mnie. Ale myślę, że tak właśnie jest, bo chyba czasowo to byłoby fizycznie niewykonalne. Żeby się, żeby się przeczytać wszystkie, przebrnąć przez wszystkie komentarze, jeszcze się do nich poodnosić.
So, so, so I know you're doing it in the car right now if you're listening. Maroon five, Kendrick, Derulo on Capital.
No.
Will Mallon hanging out. What I really love groups usually go up against in competition with each other.
Wiecie, co wam powiem? Zastanawia mnie jedna rzecz. To, co mówiłem w żabie wczoraj.
Well, listen
W ostatniej żabie gotowanie żaby numer dziewiętnaście. O tym, yy, o tym straszeniu tą apokalipsą i tym wszystkim.
are fabulous. Okay,
Znowu dzisiaj tam poleciały jakieś tematy, bo czytałem rano o um, artykuły na polonijnej prasie właśnie, na polonijnych portalach, to jest ciekawe. Poleciał wysyp artykułów na temat tego, że, że są jakieś plany, że są ostrzeżenia przed zamachami mm, terrorystycznymi w przeddzień wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. I nawet y, Ator chyba zrobił się o tym film, bo coś mi mignęło, że jeszcze nie oglądałem, ale coś mi mignęło w podpowiedziach, że taki coś, coś tam, że F B I ostrzega i tak dalej, że zamachy przed prezydenckimi wyborami. Po co to? Jeżeli mają o tym wiedzę, to niech temu zapobiegną, a nie straszą ludzi, nie?
Dlaczego o tym mówię? Bo jest to troszeczkę, moim zdaniem, robione chyba po to, żeby publikę przestraszyć albo wywołać jakiś określony efekt w społeczeństwie. Dlatego, że w Wielkiej Brytanii bardzo często się zdarza, to jest bardzo częste i nagminne. Bardzo rzadkie, co już mówię, co jest bardzo częste i nagminne. Nagminne jest to, że policja, na przykład rzecznik prasowy policji puszcza informacje w prasę i w telewizję, informując o tym, że były planowane zamachy i zostały one, e, i zostały one powstrzymane, to znaczy te zamachy zostały w, odpo- w, w, w odpowiednim czasie, e, zamachowcy zostali zatrzymani i tak dalej, i tak dalej, zostały one udaremnione. I ta informacja jest, informuje o zamachach, które zostały udaremnione na przykład dwa miesiące temu, czyli już jak cała operacja policyjna w tym temacie została zakończona. Nie ma informowania o czymś takim, że jutro nie wychodźcie z domu, bo istnieje podejrzenie zagrożenia zamachami. <coughs> Były może dwa albo trzy, jak pamiętam. To jeszcze na, w tym roku na, w zimie, jak pracowałem w urzędzie miasta, to mieliśmy ostrzeżenie, ale to my jako urzędnicy mieliśmy ostrzeżenie o, o tym, żeby podnieść swoją czujność. Żeby zwracać uwagę na bardzo wiele szczegółów, że i tak dalej, i tak dalej. Ale to była informacja wewnętrzna puszczona w urzędzie. Była informacja, pamiętam chyba dwa razy, na pewno dwa razy była taka informacja w prasie i w telewizji, w telewizji nie wiem, ale w prasie była taka informacja mówiąca o tym, że to było po zamachach w Paryżu. Prasowa policja zapoinformowała, żeby właśnie zwracać szczególną uwagę na podejrzane zachowania lub paczki i tak dalej w, na dworcach, na stacjach, w pociągach i tak dalej. Nie mówiono wprost, że istnieje zagrożenie terrorystyczne, ale żeby podnieść swoją czujność. I drugi raz czytałem wprost, to była napisana wprost informacja prasowa o tym, że w, w tam już nie pamiętam przy okazji czego to było, że w Londynie istnieje podwyższone ryzyko e, zamachami terrorystycznymi tam w określonych dniach. Już nie pamiętam, czego to dotyczyło, nie wiem, czy to czasem nie było w tym karnawale na, na e, Notting Hill. Nie pamiętam. Ale wiem, że był raz, to raz pamiętam. Taką, taką wprost informację. Natomiast dzisiejsze te informowanie od dwóch dni i te dzisiejsze informacje o tym, że, że mogą być zamachy w dzień wyborów prezydenckich w Stanach czy w przeddzień wyborów, po co? Jeżeli służby specjalne mają o tym wiedzę, to niech przeciwdziałają. Jak myślicie? Nie wiem, to z drugiej strony mogą mówić o tym po to, żeby ludzi uczulić, ale ludzie chyba sami z siebie są uczuleni, mi się wydaje, na pewno, zwłaszcza po tych wypadkach, które się działy na Florydzie i tak dalej. My mamy podniesione, podniesione jakieś tam, mm, podniesioną czujność.
No, tak widzę po ludziach, że, że jak ktoś zostawia na dłużej, nie wiem, plecak na przykład na ławce i idzie sobie poczytać rozkład jazdy, to ludzie już się oglądają za tym plecakiem i patrzą, czy gdzieś jest właściciel. Koleżanka ostatnio z Londynu też mi pisała, że, że, był, że siedziała na stacji kolejki podmiejskiej i właśnie ktoś zostawił plecak. I podszedł człowiek i mówi do, do pracownika stacji, że ten plecak jest od pół godziny sam i nikogo przy nim nie widział. Natychmiast opuścili peron. Natychmiast. Ale ludzie zwracają na to uwagę. To jest ważne. No, jakie macie plany na weekend, moi drodzy? Bo mamy plany na weekend oglądania starych filmów. Znaczy starych, no. Starych takie, co mają po dziesięć lat na przykład. To są już stare filmy dla niektórych, nie? Dla mnie tam nie są stare filmy, ale... A taki przegląd, bo robiłem porządki w mojej y, tajemniczej skrzyni z płytami D V D i tam znalazłem kilka ciekawych pozycji, które chciałbym y, zobaczyć. Na przykład y, Piknik pod wiszącą skałą. Bardzo ciekawy film, taki a la thriller. No i co jeszcze? Godziny z Meryl Streep. Diabeł ubiera się u Prady? Będzie? Będzie, będzie. Coś wesołego musi być. E, smażone zielone pomidory. Klasyk u mnie, uwielbiam. Jeden z kilku filmów, który uwielbiam oglądać i oglądam, może nie dosyć często, ale często do niego wracam. O, wracam, cyklicznie do niego wracam, może nie często, cyklicznie wracam. Smażone zielone pomidory. Rewelacyjny film dla mnie. Bardzo odprężający, bardzo wzruszający, bardzo śmieszny jednocześnie, taki utrzymany w konwencji lekkiego melodramatu, bardzo życiowy, fajny. Polecam gorąco. Polecam gorąco, moi drodzy. Dobrze, to ja Wam poleciłem gorąco filmy na wieczór sobotni. Oczywiście, jeżeli macie inne plany, to jak najbardziej je kontynuujcie. Z uwagi na aurę i nasze obiet- wzajemne obietnice my zostajemy w domu, więc, więc się nie będzie specjalnie działo. Nie oczekujmy w tym tygodniu palenia e, krów e, miotaczem ognia i tak dalej, tego nie będzie. Wiem, że niektórzy z Was tęsknili się za moimi pijackimi pogadankami, ale jakoś tak no już od dłuższego czasu, od kilku miesięcy jakoś nie mam weny na takie pijackie pogadanki z Wami. No nie chodzi o was, tylko chodzi o to, że tak, no, no co, w kółko mam się wydurniać? Na razie zresztą i tak mamy, że tak powiem, inne mm, priorytety w spędzaniu wspólnego czasu z gryzoniami niektórymi. Dobrze, mili moi, ja wam tymczasem życzę bardzo udanego sobotniego wieczoru. Do zobaczenia jutro, czyli w niedzielę. Ja mam dzisiaj dosyć też pracowity wieczór, bo filmy będą potem, potem. I jeszcze będziemy własną pizzę robić. Na własnym cieście, nie takim kupionym. Będą próby. Oczywiście mama już jest przerażona, że kuchnia będzie wyglądała tak, że ona do niej nie chce wchodzić do jutra rana i poprosiła, zażyczyła sobie śniadanie do łóżka. Bo nie chce wchodzić do kuchni. No to dobra, powiem, przyniesiemy ci śniadanie do łóżka, żebyś nie musiała wchodzić do kuchni rano.
No, ale wcześniej będę jeszcze nagrywał dwa filmy z dwoma youtuberami. Właściwie dwoma youtuberkami, bo to dzisiaj płeć żeńska będzie dominować. Płeć, pcia żeńska będzie. E, także będą nagrywanka i będą nagrywanka po to, żeby było co w tygodniu wrzucać ciekawego dla Was. No. To tymczasem e, ja się zabieram do pracy, a Wam życzę wszystkiego dobrego w tą sobotnią, e, tą sobotnią wieczorową porą. Tymczasem do zobaczenia, pa pa.